Wideoblog o odczytywaniu znaków w życiu codziennym znajduje się już na naszym kanale, więc żeby mieć w pełni obraz całego tego zjawiska, zachęcamy Was już na początku, abyście wysłuchali pierwszego wideoblogu, ponieważ w tym odcinku będziemy omawiać wszelkie nadinterpretacje znaków oraz nieumiejętność ich zauważania. Wiele razy obserwowaliśmy, jak osoby rozwijające się w swym entuzjazmie wzrostu zapominały o utrzymywaniu wewnętrznej równowagi, która jest wyznacznikiem poprawnego odczytywania znaków, symboli sennych czy symboli, które pokazują się podczas medytacji. Równowagi, która jest niezwykle pomocna w usłyszeniu podszeptów duszy, a nie wkraczania na drogę umysłu, z którego może wyjść nie tylko to, co rozsądne i logiczne, ale również pozorny rozwój, wdzięczność czy nawet miłość, która oczywiście w tym przypadku ani prawdziwą, ani skuteczną energetycznie nie jest. Znaki, które otrzymujemy z góry od energii, która wspiera nas w naszych przemianach, mogą być ostrzegawcze, pojawiające się zanim jeszcze coś się wydarzy, a w trakcie trudnej sytuacji, jeśli nie zauważymy lub nie zareagujemy odpowiednio szybko, wcześnie na znaki ostrzegawcze, otrzymujemy wówczas znaki pomagające nam wyjść z trudnego wydarzenia, przejść je w miarę lekko i wynieść i zrozumieć z niego jak najwięcej dla siebie. Istnieją również znaki potwierdzające, że wibrujemy danym marzeniem, oraz znaki faktycznie przynoszące odpowiedzi na nasze pytania. W praktyce, w życiu codziennym można naprawdę się pogubić. Do tego dochodzi nieumiejętność słuchania własnej intuicji, brak pewności siebie i wiary w siebie, czyli brak kochania siebie na tyle, żeby wiedzieć, dokąd się zmierza. No cóż, zacznijmy w miarę od początku, czyli od uświadomienia sobie, że gdy jesteśmy na początku drogi rozwoju, jeszcze w niskich wymiarach, niskich wibracjach, to najszybciej i najłatwiej przyciągamy to, czego nie chcemy, czyli przyciągamy z poziomu lęku i poczucia braku, ponieważ te wibracje wciąż są w nas dominujące. Z tego też poziomu bardzo łatwo ponieść się złudzeniom budowanym przez nasze chęci natychmiastowych zmian, czyli tym tworzonym przez nasz umysł, bez pokrycia w uczuciach. Umysł chce tego, co pozytywne, ale uczucia w nas wciąż są na etapie lęku i braku. I to jest najprostsza droga do oszukiwania siebie i tworzenia iluzji. Użyjmy przykładu z piórkiem i aniołami. Na początku drogi, wychodząc z tego, co ciemne, mamy w sobie ogromne pragnienie poczucia tej prawdziwej miłości oraz bycia chronionym, otoczonym opieką tych cudownych energii, więc tworzymy sobie anioły, które zawsze i wszędzie z nami są. Wspierają w każdej najmniejszej czynności. A jak znajdziemy piórko, to jest dla nas największe potwierdzenie właśnie tej obecności. Następnie wchodzimy w te wymyślone interakcje z aniołami, czy to w medytacji, czy nawet w codziennych sytuacjach, oddając im odpowiedzialność za swoje życie, a samemu nie robiąc z własnym życiem nic. Bo przecież anioły załatwią za mnie wszystko. Oczyszczą, ochronią, uzdrowią, zaniosą prośbę, przyciągną odpowiednie osoby czy sytuacje i tym podobne. Jest to oddawanie własnej odpowiedzialności za kreację życia, własnej sprawczości czynnikom zewnętrznym. Nie zrozumcie mnie źle. Takie energie i nawet wyższe istnieją w naszej przestrzeni, ale ich zadaniem nie jest za nas wykonywać naszej pracy. A naszą pracą jest nauczenie się korzystania z tych energii właśnie, które krążą wokół nas i są do naszej dyspozycji.
To, co robimy w tym momencie, to jest trochę jak wierzenie, że zobaczenie tęczy przyniesie nam fortunę i szczęście. Ale jedyne, co zrobimy, to zdjęcie przecudownej tęczy na niebie. Tymczasem trzeba nałożyć kalosze, zakasać rękawy i ruszyć na rzeczywiste poszukiwania tego garnca ze złotem na końcu tęczy. Co przez to rozumiem? Jak już pokazała się tęcza i wniosła trochę radości i szczęścia w twoje serce, wykorzystaj tę energię do manifestacji chociaż. Przywołaj swoje marzenie do wyobraźni. Uruchom uczucia i utrzymuj ten stan przynajmniej przez trzydzieści minut, aby następnie odpuścić i puścić energię w przestrzeń. To są podstawowe zasady prawa przyciągania właśnie. To jest przykład wykorzystania energii na swoją korzyść, bez wchodzenia we własne iluzje, które nie wnoszą w nasze życie żadnych realnych zmian, a jedynie utknięcie. Kolejnym przykładem nadinterpretacji jest doszukiwanie się znaków wszędzie, nawet tam, gdzie ich nie ma, ponieważ jesteśmy w takim ciągłym napięciu otrzymania odpowiedzi i znaków, że de facto sami na siłę znajdujemy znaki i je identyfikujemy, ponieważ wpisują się w nasz dylemat. Tego może być naprawdę bardzo dużo, że aż trudno przytoczyć przykład, ale myślę, że każdy tego w jakiś sposób doświadczył. Wyszukiwania na siłę słów w piosence czy na reklamowych billboardach, znaków w postaci właśnie piórek, które gdzieś znajdziemy jako znak potwierdzający, że coś się wydarzy, czego pragniemy, ale o dziwo nic się nie wydarza w naszej rzeczywistości i w rezultacie rezygnujemy z dalszego uczenia się odczytywania synchroniczności. Inny przykład to przyciąganie znaków na siłę do swojej przestrzeni. Czym różni się to od tego, co powiedziałam przed chwilą? Ustalamy sobie z górą, z sobą samym, że jeśli dziś zobaczę myszkę Miki, to będzie znaczyło, że mam wybrać wycieczkę do Disneylandu, a nie na Sycylię na przykład. A ponieważ nasze pragnienie spełnienia tego marzenia jest bardzo silne, poparte oczywiście uczuciami, energia popłynęła, a my podczas zakupów zauważamy myszkę Miki na koszulce dziewczynki w sklepie. Wyjeżdżamy do Disneylandu i okazuje się, że była to katastrofa, duszno, gorąco i pełno ludzi wszędzie. Jest to taki zabawny i lekki przykład, ale poważniej się robi, kiedy pytamy na przykład, czy ten pan, z którym właśnie rozpoczęłam konwersację przez internet, umówi się ze mną.
Dostaję potwierdzenie poprzez ustalony znak, który oczywiście przyciągam sama, a w życiu realnym nic się nie dzieje. Wręcz przeciwnie, nowo poznana znajomość zaprzestaje z nami kontaktu. Kiedy zauważymy swój własny błąd, iż znak był przez naszą własną energię przyciągnięty, to jest to dla nas dobra lekcja, w jaki sposób działa prawo przyciągania. Ale gorzej, gdy uznajemy, że to wina góry, że dają potwierdzenie, a dzieje się zupełnie coś odwrotnego. Albo zaczynamy krytykować siebie, że coś źle zrobiliśmy, bo wszechświat przecież dał znak potwierdzający, że pójdziemy na randkę, a ja jestem tak kiepska, że wszystko schrzaniłam. Uważność na siebie i świadomość, jak działa energia, jest niesamowicie istotna. Pozwala nam głębiej zrozumieć, kim jestem, jak bardzo wielowymiarową istotą jestem i w dużej mierze wpływa na nasz rozwój, ponieważ uczymy się między innymi szacunku do energii, uważności na siebie, swoje myśli i uważności na innych. Daje nam to głębokie zrozumienie, jak istotnym zasobem jest energia. Bierzemy wówczas większą odpowiedzialność za własne czyny. Jeszcze innym przykładem nadinterpretacji znaków jest, gdy bardzo marzymy o czymś i zaczynamy wszędzie to dostrzegać, ale nie staje się to naszym doświadczeniem. Na przykład pragniemy zakupić jakiś samochód i po obejrzeniu jego zdjęć, filmików na YouTube, ten samochód zaczynamy wciąż dostrzegać na ulicy, gdziekolwiek byśmy nie poszli, nie pojechali. Ale nie staje się on naszym doświadczeniem, nie staje się wcale naszą własnością i pozostaje wciąż w sferze marzeń. Albo na tej samej zasadzie działają liczby, tak zwane anielskie. W internecie jest dużo ich interpretacji. Dla mnie jednak z czasem, w wyniku własnych doświadczeń w pracy z energią, stały się tylko potwierdzeniem mojej własnej energii, którą w danej chwili emanuję. Czyli jeśli widzę cały czas osiem osiem, wiem, że emanuję energią pieniądza, bo właśnie nad nią pracuję. Jeśli widzę cztery jedynki, to wiem, że zakończyłam kolejny duży etap swej duchowej podróży i weszłam wyżej w swej świadomości.
Aby poprawnie odczytywać znaki, musimy nabrać praktyki. Nie ma drogi na skróty, jeśli twoja intuicja jest wciąż ukryta pod stertą niepotrzebnych emocji, zakłócających czysty odbiór. Nie ma co ukrywać, że wsłuchanie się w swoją intuicję i umiejętne słuchanie siebie wymaga uważności na siebie. I poprzez metodę prób i błędów oraz znalezienie własnego indywidualnego języka trzeba pracować ze sobą w praktyce. Ustalenia zasad, wejścia w pewne umowy ze sobą i górą. Na tym to polega i nie powinniśmy się tego obawiać w żaden sposób. I ćwiczyć, i ćwiczyć. Zauważać, doświadczać i bawić się. Reasumując w wielkim skrócie, podstawowe zasady umiejętnego odczytywania znaków to: ćwicz uważność na siebie i energię, jaką wysyłasz. Ustal swoje własne zasady posługiwania się energią. Na przykład, jeśli jakiś znak, wydarzenie, słowo powtórzy się dwa razy, uznaję to za drogowskaz. Nadaj własne znaczenie znakom, tak jak ja na przykład liczbom. Zwracaj uwagę na własne uczucia i emocje. Wyciszaj umysł jak najczęściej, ponieważ dzięki temu możesz wówczas naprawdę usłyszeć swoją duszę i intuicję, bez popadania w iluzję. Oczywiście bardzo pomocne w tym wszystkim są ugruntowane podstawy kochania siebie, ponieważ pewność siebie, wiara w siebie są nierozerwalną częścią całego procesu odnajdywania siebie w prawdzie w energetycznym świecie. Stworzyliśmy w tym celu kurs oparty na pięciu mocnych, transformujących medytacjach pod tytułem Droga do harmonii serca i umysłu. A jeśli potrzebujesz więcej praktycznych porad, to zapraszamy do prywatnej grupy na YouTube ukrywającej się pod przyciskiem Wspieram. Wszystkie potrzebne linki znajdziesz w opisie tego filmu. Dziękujemy, że jesteś.